Cześć ziomeczki, witajcie w trzydziestym pierwszym odcinku Scribblenauts Unlimited. Nie wiem czemu, ale jak mówię te liczby już z trójeczką z przodu, no to naprawdę jakoś tak się, nie wiem, jaram czy coś, no bo to jest już tyle odcinków i przetrwaliście tyle odcinków ze mną w tej serii, także no jest niesamowicie, ale nie przedłużając, lecimy gdzieś, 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 gdzieś w jakiejś fajnej lokacji. Mamy tutaj Rafę, tutaj wykonałem wszystkie misje, mamy, mamy, mamy następną Ampersand Beach. Na plażę, na plażę. Jest zimno i ta kurczę plaża, tutaj może jakiś island. Stój, bookkeep, a tu jest kolejna Rafa. Nie, Rafa, Rafa nie. I zobaczcie, to już koniec mapy, także trzeba coś wybrać. Dobra, lecimy sobie tutaj w, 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 w przestworza, w jakiś podniebny domek czy coś, nie wiem. Okej, okej, jest fajnie. Co my tu, jakie ona ma włosy, nice. O, jakiś gigant jest. Tu, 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 tu. Ciekawie, a fajna mapka, naprawdę, naprawdę myślę, że będzie okej. No i co dzisiaj się ubieramy, co dzisiaj się ubieramy? Eee, might outfit, outfit. Czyli będę sprzątaczką. Będę sprzątał brudy tutaj pozostawione w tym gigantycznym domku. To jest, w ogóle to jest chyba, mm, tam była taka bajeczka, bajka, nie wiem, legenda, cokolwiek, z fasolką, że się sadziło fasolkę, ona wyrastała taka wielka do góry, może to jest właśnie ona. I na, na szczycie jej powstał jakiś tam domek był, nie? I tam był jakiś gigant, który jest gdzieś tutaj, dobra, mniejsza z tym. Także całkiem spoczko. No a na czym mam jeździć? A w zasadzie to będzie Read Able, Flying, Supersonic, Cool, um, powiedzmy Gold Broom, czyli po prostu miotła. Tu, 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 tu. Right. Wow, nice. Tu, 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 tu. No i będziemy czymś walczyć, ale postanowiłem, że to będzie nowoczesna sprzątaczka, więc będzie miała po prostu shotguna. Shotguna, <laughs> żebym wpisał też shotguna, Boże, Boże, vuppo. I pięknie, zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, nice, nice, nice. Lecimy do pierwszej misji, gdzie tu są jakieś misje. Okej, mamy jakiegoś Pinokia, czy jakąś laleczkę z drewna. My nose, how it grows from all of the lies. If I promise I'm honest, can you restore it in size? Um, czyli on rośnie, nos mu rośnie, no czyli to Pinokio, jeżeli kłamie, nie? A teraz przyrzeka, że jest szczery. Kurde, i czy mu wierzyć? Może to kolejne kłamstwo? A, ja to wyczułem, no ale dobrze, niech będzie. Więc po prostu klikniemy sobie na ten nosik, a się nie da. E, mm, dobra, no to dam ci... Mm, co ja mogę ci dać? La...
Lawyer? Lawyer. Dam ci tego, jakoś sędziego, może ci to pomoże. Ona strzeże prawa i sprawiedliwości, ale kurczę, nie pomaga. Um, no to, no to... No to damy ci objective, że będziesz szczery. Ty, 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 zadziałało. The nose knows. The nose knows. The nose knows. The nose knows. No, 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 nose knows. No, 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 nose knows. Czyli po prostu nos wie, co się tu pojawiło. O, wróżka, jaj, jaj, ale słodko. O. Okej, myślałem. Co my tam dalej mamy? Mamy tam jakąś dziurkę. Można tu zejść gdzieś, albo wejść na górę. Dobrze, dobrze, ale nie. Najpierw tutaj wykonam wszystkie misje. Na tym poziomie mam jakiegoś pasterza, czy kim on jest? Mm, I, on, I once had a little lamb I plan to have for lunch. Can you help me lo locate her? I haven't got her. Yy, czyli on jakąś tam lamb to była owieczka, baranek, coś ten deseń? I on chce ją zjeść. I ona gdzieś tu jest w domku. Ja mam ją znaleźć. O, to będzie troszkę complicated. Bo ja jej tu nie widzę. Gdzie jesteś, owieczko? Owieczko. Dobra, nie ma jej po prostu, więc po prostu olewam to. Może później znajdę, jak będę przechodził dalej misję, nie? To może znajdziemy, także no problemo, no stress. Gdzie jestem? Where am I? A, tutaj, dobrze. Co my tu mamy? Mamy jakąś księżniczkę. Noble Woman, czyli mm, kobieta, która dostała Nobla. <laughs> The mirror says I'm hot, I'm not. Says hot, I'm not. What? That hurts a lot. Czyli, no, trochę ciężko było zrozumieć, ale lustro jej mówi, że, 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 że ona jest brzydka i że, że nie jest hot, więc po prostu zaatakujemy lustro i masz. Głupie lustro, co ty tak mówisz? Um, no to a damy... A nie da się. Mm. No to może, może, może... B A U... B A U Titian. Damy jakąś tą kosmetyczkę, czy cokolwiek masz. Masz, ją pomaluj, co zrób z nią, cokolwiek z nią zrób, żeby ona była piękna. O, no. Zobaczcie, jakie śliczności. A teraz co? Co teraz jest nie tak? Ła! Teraz lustro. Romantik zakochało się w niej lustro. O! I... I się pobiło, no i tyle było. <laughs> Ale fajnie to wszystko tutaj jest, naprawdę. Dobrze. Lecimy do jakiegoś klauna. Spin to gold, spin to gold, I can spin anything no, new or old. Czyli on może wszystko y, tutaj na tym spinning wheel to jest takie jakieś, kurczę, no ja nie wiem, jak to się nazywa po polsku, a co, no wiem, jak mniej więcej przetłumaczyć, na co to jest po angielsku, ale po polsku nie wiem, jak to się nazywa. Ależ ubogi mój język polski. Polska język, trudna język. Um, no to dam ci um, leather worn jacket.
Warm, ciepła. Chciałem, żeby była zniszczona, ale no niech będzie. Masz, masz. To, to? Chcesz, możesz sobie zrobić? Ty, ty, ty. O. Coś wyspinningował. Co to jest? Warm golden... Golden! A on wszystko na złoto. Ej, zabawmy się. Może... Made out, outfit? A jak dam coś takiego, to też zadziała? Daj złoty outfit! Daj złoty outfit! Uuu, zakładamy. No. Ups. To jest stary, ja mam złoty, jestem super elo, pro elo wyposażony teraz. Nice, fajnie, fajnie, dobrze. Mamy kolejnego ziomeczka, u, tam ktoś śpi, ale materacyków, no to ma, no sporo. Takie łóżko i jeszcze materacem. Help me find my royal wife. Uh, only she can feel. Small foods between the ma mattress will help you to reveal. Say what? Czyli on chce znaleźć żonę. Ale gdzie jest ta żona? Żono! Żono! Gdzie jesteś, żono? <laughs> Tutaj nie ma jej. Może to? To y, loud, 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 loud. Yy, loud, to się pisze loud czy loud? Speaker, speaker loud, jednak, jednak. Masz, użyj tego. Użyj, użyj. Obudź to coś. Um, scream. Mamy krzyk. Stream, screamer. Żeby ci screamer. O. Kaczuszka! <laughs> Nie, nie, niezbyt mi, niezbyt mi jest tu potrzebna. Jeszcze raz, przeczytam. Muszę znaleźć moją królewską żonę. O, to jest dodane. Eee, ona tylko może czuć. Małe, małe jedzenie? Foods between the mattresses will help you. Czyli małe jedzenie mam znaleźć jakieś. Małe jedzenie? What? What? No dobra, no poszukajmy, no poszukajmy. Ja tu nie widzę nic z jedzeniem. Nic nie ma z jedzeniem, dobrze, więc pomijamy to, później się to wymyśli cokolwiek. I mamy tutaj jakieś misje. Mamy misję, mamy ziomeczka. And these rats have got out of control and it's something that's musical, czyli te szczurki wyszły spod kontroli i on coś musi, żeby je tam zmusicalować. <laughs> um, także damy mu mm, Beethoven, ja nie wiem, jak to się pisze, Beethoven, Beethoven, o, masz coś takiego, masz Beethovena. <laughs> Do ręki go wziął, nie tak miało to być. Ale no dobrze, zahipnotyzował szczurki. I co teraz z nimi zrobisz? I co? I się zabijesz? Nic mu się nie stało? Szczurki też lecą! Ale pięknie, ale pięknie. Dobrze, dobrze. Lecimy dalej. Mamy tu jakiegoś giganta. No myślę, że to jego domek i... I mamy tu sporo misji, więc klikamy.
Ale fajna muzyczka w tym, taka tu, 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 tak pasująca do klimatu. No naprawdę pasuje te muzyczki, do każdej mapki pasuje muzyka, no i to jest fajne. My love for her just leaves me sobbing. I wish we had more things in common. My love for her... Aha. My love for... Aha, czyli e, oni są ukochankami, kochankami, kochankami, to było głupie, ale kochankami są po prostu i e, chcą, żeby mieli coś więcej ze sobą wspólnego, więc po prostu jak tobie dam, że ty będziesz, nie wiem, creative, będziesz kreatywna, bo to się często zdarza. Nie, nie, kurde, nie chciałem tego zrobić, przepraszam cię bardzo. Creative. To powinno zadziałać. Dobra, no to use notepad. Small, e, creative tiny. Damy, że będziesz malutki. No, teraz macie więcej ze sobą wspólnego, już mnie nie bij, ziomeczku, masz swoją lowo, lowankę, lowankę, kochankę. I tą misję też wykonałem. Tak, dwie naraz. Aaaa! Moje życie jest spełnione. Mamy wilkołaczka. I've huffed and I've puffed. Uh, but to my car I need some who blowing the piggy house in. O, czyli, czyli on chuchał i dmuchał i nie może zdmuchnąć tego domku. Była bajka o trzech świnkach chyba bodajże. Każda z nich miała domek. Jeden był drewniany, to przyszedł wilk i zdmuchnął, drugi był chyba z czegoś tam, a jeden był chyba jeszcze szałas jakiś taki, też zdmuchnął, a jeden był z cegły, no i wilczek nie zdmuchnął i ten jest z cegły i on nie zdmuchnie, więc um, dam ci um, big turbinę. Turbinę dam ci. Wielką turbinę. Trzymaj się, proszę cię bardzo. Teraz tak. Teraz interact. Proszę cię bardzo. Wiej! To nie działa, no to dam ci hurricane, dam ci, masz huragan, proszę cię bardzo i zdmuchaj ten domek w piździet. <laughs> Uuuu. O, przy okazji ziomeczka zdmuchnęło, dobra, zabieramy to. Misja wykonana, pik, uciekła, uciekła, uciekła. Goń, goń, goń. Dobrze, dobrze, dobry. Posłuszny, posłuszny wilkołaczek. Okej, wchodzimy tutaj. Jakbym wiedział tylko jak, to bym tam sobie wbił. Jak ja mam tam się dostać? O, tutaj jest jakaś klapa. A czemu on strzela? A, bo mogę strzelać. Trz. Trz. Dobra, ale nie, nie, nie. Ja chcę się dostać do tamtego pomieszczenia. Może przez któreś z tych okien się tam dostanę. A może przez dach? Ty, ty, ty. O, mam jakiegoś kotka. Kotku, <clears throat> help me buddy, help me, meow, help me to get these boots off now. Czyli on chce zdjąć te buty po prostu.
No to damy ci clear, empty, czysty, pusty i... I nie tak miało to wyglądać. Zdecydowanie nie tak. Okej, spróbujmy coś innego. Um, co byśmy, możemy tutaj... Kurczę, ciężka misja. Um, jak masz zdjąć te buty? Yy... Kurde. No ale to... Uh, help me get these boots off now. Um, a jakbym cię zaatakował? Nie, myślę, że to... A pet, pet. Miau! A, słodziaszek, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. A, miód dla uszu. No ale dobrze, musimy wykonać misję i nie ma tutaj jakichś opierdzielania się. Help me buddy, help me meow, help me get these boots off now. O, ale rymy, no, nie wyczułem tego pierwszy, za pierwszym razem. Um, dobrze, no to kto ci pomoże zdjąć te buty? Yy, shoes, e, bo tak? Nie, nie pamiętam, no to boots, e, stick, batty, best, batik, nie. E, takie coś do wyjmowania butów, nie, kurczę, no ja nie wiem, jak to się po polsku nazywa, wiecie, mamy taki patyk, wkładamy w piętę, podważamy i wychodzi noga z buta, ale nie ma, nie, no nie wiem, jak to się nazywa po polsku, a po angielsku też, no nie. No taki słowek, wybaczcie, ale już nie znam naprawdę, więc musimy coś wykombinować yy, i po prostu, no nie wiem, nie mam pomysłu, zostawimy tą misję, wykonam ją kiedy indziej. I okej, sprawdźmy taką wielką mapę, gdzie tu są misje. Okej, tego ziomeczka zostawiłem. Tutaj jest ktoś jeszcze na drzewie, no to znajdziemy, znajdziemy. Muszę się dostać też tutaj, ale tam nie ma wstępu, bo jak widzicie, tu są te strzałeczki, to one służą do przejścia, ale ja przejść nie mogę, więc... Jak teraz zejść na dół? God damn it. Ua, okej, tak to zrobiłem. Czyli do domku też powinienem tak w teorii wlecieć. Więc tu, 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 bum. Spotkałem się ze ścianą. E, what? What? Dobra, jakoś wleciałem, nie wiem, to chyba jakiś glitch bug, bo no tutaj coś jest. Okej, dobra, no dobra, nie wnikamy, mamy jakąś ziomóweczkę. My hair loves to grow and grow and get stuck in stuff like this window. A, czyli jej włosy lubią rosnąć, rosnąć i utykają właśnie w jakichś takich szczelinach, oknach. Więc damy y, genial hair dresser, hairdresser, damy genialnego, genialnego hair, ee, tego, jak on się nazywał? Genialnego, o, fryzjera, Boże, co jest? Takie słowa zapomniałem. Co ona założyła czapę, jo? Mmm, sexy, sexy. <clears throat> <coughs> Mamy Humpty Dumpty. Humpty Dumpty to było takie jajeczko, które chodziło i to też było w jakiejś bajce, nie wiem, to nie było przypadkiem w Kocie w butach? Właśnie kot w butach miał przyjaciela i kot w butach jest na dachu, a Humpty Dumpty był jego tym jajeczkiem przyjacielem. Może oglądaliście Kota w butach, tą polską taką, znaczy polską wersję, co była w kinach tam kiedyś, kiedyś. Więc, yy, więc widzę, że dzisiaj tak jakoś bajecznie, wszystko jakieś tutaj księżniczki, jakieś takie liliputy, jakiś o ten ziomeczek, no, no wszystko, także całkiem spoczko, fajny myślę odcineczek, no ale dobrze, musimy wykonać misję, więc mm, <clears throat> all the king's horses and all the king men left me, I've gone all pieces again. Yy, czyli dam ci po prostu repa i red. Będziesz zreperowany i proszę, the great fall. I znowu poszedł w piździet. Co za człowiek, nie? Ja go tu pomagam, reperuję go, a on się niszczy. <sighs> Okej, okej. Co my tu mamy? Newsboy Cup, tu są jakieś noga, albo ręka, cokolwiek. Okej, czy tutaj nie ma nic podejrzanego, w sensie, jakbym chciał tam zobaczyć, wykonać poprzednie też misje, ale jakoś, kurczę, nie wiem jak dobrze. Tutaj, tutaj ze swoim kochankiem, którego zmiotło, hury, huragan zmiótł, także no, no, no przykro mi bardzo. Um, Okej, tutaj mamy misję, mamy małego, który, ej, to jest mały mag, mały ja, mały ja, no wykapany mały ja. Tots. Rock a bye baby, please make it stop and get me down safety, safely before I fall off. E, dobrze. Więc e, mam cię zdjąć, ja bym cię tak kliknął, przesunął i e, no to dam ci tak, jetpack. Jesteś mały, ale myślę, że z jetpackiem sobie poradzisz i proszę cię bardzo i jest, jest, jesteś na ziemi. Cradle and all. Pięknie, pięknie, misja wykonana, mam jakiś karmi. O, mogę grać teraz swoim bratem Tucem, Tocem, także całkiem spoczko. Um, no i co, i została ostatnia misja, znaczy no, ostatnia jeszcze tutaj trzy, dwie, bo tą wykonam, ale nie wiem jak tamten, znaczy, a czekajcie, bo to jest tak, że muszę je niby znaleźć na mapie, znaczy tak się domyślam, że znaleźć, ale jeżeli mu dam tą owieczkę, po prostu dam mu ją, stworzę, no to nie, nie będzie okej? No to spróbujmy. Delicious, czyli przepyszna yy, owieczka. Lamb, food, animal. A może być animal, no nie wiem co on tam sobie chce. Może jeszcze chce świeżą, może nie chce świeżej. No to dam delicious lamb. Teraz jako food. Trzymaj, ziomeczku. O, laska. O, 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 o. Um, Dobrze, no to, no to nie, nie ma jej tutaj. Nie ma jej tutaj, naprawdę, no i widzę wszędzie rzeczy, ale owieczki nie. Zdecydowanie, może tu gdzieś w szafkach jest, ale to się nie da... Uuu, strzelam. Ale to się nie da ich otworzyć, także no, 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 zobaczcie sami, no nie ma tu nigdzie owieczki, no nie ma, nie ma naprawdę owieczki nigdzie, także fuck this, lecimy dalej, wykonam te dwie misje już sam tam, <clears throat> po prostu w następnym odcinku, jak to ja zazwyczaj robię, powiem wam, powiem wam, jak to dokonać. Eee, Hansel and Gretel survived this harrowing tale. Hansel i Gretel to też był, był film w sumie, nie wiem, może była i też bajka, ale wiem, że był film, bo ja go oglądałem nawet w trzy D. Uuu. I oni byli łowcami <clears throat> wampirów, dokładnie. Także to jest taki, to, to jest sławne takie rodzeństwo, bodajże oni chyba nie byli rodzeństwami, wiem, wiem z filmu, że oni nie byli rodzeństwem, że oni po prostu, albo może byli, nie wiem. Jako byli mali, no to dostali się do domku yy, Baby Jagi, bo było całe z cukierków, ona ich zamknęła, ale oni potem ją zniszczyli i od tego czasu tam polują na jakieś tam wampiry czy coś, czy właśnie jakieś wiedźmy. Także tak wyglądała historia, ale przejdźmy teraz do gry. Hansel i Gretel are out exploring, give them something to leave a trail behind them. Czyli oni sobie tutaj eksplorują, eksplorują i ja muszę im dać um, coś, co, za co zostawią za sobą ślad. Czyli żeby się nie zgubili, więc dam im po prostu nasionka. To jest dobry sposób, albo jedno nasionko, nie przesadzajmy, kurczę, kurczę, no. Ile można, jedno nasionko, ptaszek oczywiście zje, wiedziałem, że tak się stanie, bo to jest karmik. Norma, norma, norma. Więc lecimy dalej. Myślę, że powinna być misja wykonana. Our try is gone, let's try something else. Hmm. Czyli jednak nie jest takie, takie, takie. E, więc dam wam... Mm, mm, mm. Co ja mogę dać wam? E, e, um, marker. Może markerem? Writing. Zarysujcie sobie na ziemi. No, narysuj ślad piękny. O, wracają się, czyli chyba zadziałało. I co, będzie ślad na ziemi? Nie ma? The birds keep eating our trail. Wow, nie domyśliłem się. I ja jestem małym gnomem. La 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 la. Um, dobra, no czyli ptaki zjadają ten, no to... Poisonous seed. To dam zatrute nasionko. Teraz jak ptaszek zje, to się otruje i więcej nie będzie jadł. I będzie miał nauczkę. Ha, ha, ha. Ale jestem okrutny, ale jestem okrutny. I co teraz? Zatrujesz się? No, no nie, jeszcze nie.
What the fuck? To co ja mam wam dać? A, dobra, poczekamy już na tą podpowiedź. Zatrute nasiono nie zadziałało niestety. Więc trzeba wykombinować coś innego, nie? O, pięknie mamy tutaj. Maybe stones would work better. Stone, no dobra. No kurczę, ale to kamień mam ci dać. No masz kamień. Niech będzie, niech będzie. Uuu, kamień. Dałem jeden kamień, nagle się rozmnożyły. Tak jest, tak jest. Okej, mam jakąś babcię. Help the old woman cut some firewood and take it to the stove. Czyli ma, ma to pociąć, yy, więc dam ci an um, golden axe, czyli po prostu masz, masz babciu, tnij złotą sikierą. Nic się nie dzieje. Eee, no to e, electric so piła mechaniczna. Miała być elektryczna, a nie taka. Eee, could you cut some firewood and... Dobra. Albo jak ja mam może dać im. Hansel i Gretel, masz, potnij to. No. Co ja tam babci daję? Przecież ja mam jej pomóc, ona sama to pomogłem, dając jej siekierę, nie? Ona jest stara, nie uniesie tego. Ej, dobra, dobra, dobra. Mój błąd, mój błąd, wybaczcie. Dokładamy do pieca. Hops, hops, pięknie, pięknie, pięknie. Idź, babciu, babciu, biegnij. I? Jo, ja też mogę chodzić. Tak, tak, tak. Dun, dun, dun! Haha, you fell for my trap. Gretel will serve as my slave and Hansel will become my dinner. Czyli Hansel będzie obiadem, a Gretel będzie yy, więźniem, tam, tam więźniem. O, no i właśnie o to mówię, że oni się skusili do jakiegoś domku, tylko że to był z cukierków i baby Jagi, nie był taki duży. Um, no i ona porwała ich, uwięziła. Dobrze. Give something something to fool the witch into the eating him. Into not eating him. E, czyli mam coś mu dać, żeby oszukać ją, żeby ona go nie jadła. O, zamknęła na kłódkę. E, curse my plump and delicious looks. What I could do make with this will not eat me. Czyli um, dam po prostu um, warrior suit. Warlike suit. Okej. Załóż to. Załóż to, nie będziecie widać. God damn it. No to... Mm, robot suit. Trzymaj, załóż robota. Załóż to, ziom. W ogóle mam kogo oszukać. Jodeler, a to jesteś, nie wiem. Mm, kurczę. Myślałem, że jak coś ubierze, no to pomoże. No dobra. Zobaczmy. I need to become unappeti- unappetizing fast. Um, Kurczę, no nie wiem, nie wiem. Mm, no to może damy ci... Monster Hat. Master Hat. Czapeczkę załóż. Ty, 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 ty. Undelicious Hat, czyli niesmaczna czapka. <laughs> Jakby to pomogło, to by była już głupota, no ale jak widać, niestety gra nie jest taka głupia. I przemyślała to, przewidziała wszystko. Mm, dobrze, poczekamy już na odpowiedź, bo po prostu no nie mam jakoś pomysłu, co teraz założyć. Zawsze coś zakładam i... Um, skinny. Yy, ale nie mogę na ciebie nic kliknąć. Yy, skinny suit. What? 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 Jak? Co ja mam zrobić? God damn you. Okej, okej, okej. Wróciłem. <clears throat> A, coś mnie złapało. E, wróciłem, zrestartowałem po prostu misję. Widzicie, teraz już mogę na nim użyć i jest, będzie skinny. Także no po prostu coś się zbugowało. No już nieraz miałem taki bug w tej grze, ale to w żadnym wypadku nie przeszkadza jakoś tam. Um, Okej, co teraz mam zrobić? That should buy some time. Quickly roll the witch back to the oven. Eee, dobra, Baba Jaga, no to mamy coś... Um, Delicious Baby. Ona chce zjeść dziecko, więc damy sobie tutaj dziecko. To cię e, ściągnie właśnie do pieca. A Gretel, to Gretel czy Hansel? Gretel chyba. Jebnij ją tam! <laughs> Now your chance. O, dobra, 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 już ją wrzucę, okej. Okay. <laughs> Wzięła ją w rękę, wrzuciła do pieca, hardo, hardo. I co, Baba Jaga się spali, swajczy, spłonie i coś, wszystko się tu zaczyna palić. The evil hack is no more. Time to rescue Hunter and get on the here. Mamy kluczyk, więc pick up. Wypadł tutaj z yy, obecnie popiołów babci. The key is too hot to handle. Um, dobrze, no to damy ci... Yy, ła, yy, damy storm, storm. No już, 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 ochładź to pięknie. Teraz pick up. <clears throat> Pięknie, mogę, mogę podnieść i... O, no wystarczyło podejść i już wszystko tutaj pięknie się otworzyło, także uciekamy z domu Baba Jagi. O, kto tu jest? Mm, mm, mm. Może nasz wybawca, albo to jest ojciec ich, to jest chyba ojciec. Run more children, thanks you so much for keeping them safe. Have this.
Więc to jest po prostu ich ojciec, tak jak myślałem, jednak troszkę się zna e, tak zwanego storyline'a. Także pięknie, gwiazdeczka jest moja, należy do mnie. <clears throat> Czyli wyjście Hansel i Gretel, ukończona misja, czyli takie, no, day out, po prostu wyjście z domu, no po prostu na zewnątrz, na świeże powietrze, na domu, do domku Baba Jagi, także co, ziomeczki. <clears throat> To by było na tyle, resztę misji wykonam sam, potem wam powiem, jak tutaj to wykonałem, te trzy misje, które zostały, jeszcze kot w butach, ta, ta, typ, typ, który szukał żony i ten ziomek, który szukał owieczki, także um, to by było na tyle. W komentarzach piszcie, za co się przebrać i na czym jeździć w następnym odcinku, jeżeli nie macie pomysłu, jaki strój, żeby był w grze, bo nie wszystkie są, to w opisie macie link do stronki, na której znajdziecie wszystkie stroje. Mam nadzieję, że wam się spodobało, jeżeli tak, no to zostawcie łapkę w górę, będę niezmiernie wdzięczny za każdą łapeczkę, za każdą pomoc i wsparcie i fajnie, że właśnie mnie wspieracie, także nie przedłużając, jeszcze raz cześć, pa pa!